Przyznanie się do winy robi wrażenie, wiecie, nawet na sędziach w sądzie. Gdy stoi przed nimi najgorszy kryminalista i mówi tak, przyznaję się, żałuję, to może zdarzyć się, że zmniejszą mu karę. I jeśli ktoś z nas nosi na sobie wielką winę, to wielkie, wielka skrucha wiele może zrobić u Boga, bo Bóg nie jest surowym sędzią takim zapamiętałym, który się trzyma tylko artykułów, paragrafów swojego kodeksu. Jeśli on jednak naprawdę boleje, jeśli boleje taki zawodnik, taki kryminalista, wszyscy to wyczuwają, widzą i wymiar kary jest łagodniejszy. Nawet najgorsi ludzie, najgorszych ludzi można zmienić, gdy się samemu boleje nad własnym przestępstwem. Nawet jeśli wy wszyscy jesteście sędziami, to jeśli ja gdzieś w duszy naprawdę dokonam skruchy, to coś się w was zmieni ze względu na moją skruchę. Chcę powiedzieć, że jesteśmy naczyniami połączonymi. Jeśli ktoś tutaj jest i naprawdę dokona prawdziwej skruchy dzisiaj przed Bogiem, to każdy odczuje skutek, nawet jeśli nie będziemy wiedzieli, kto to jest. Coraz częściej ludzie sięgają do terapeutycznej pomocy. Na czym to zwykle po- polega? No, że z najgłębszych tych pokładów naszej, naszej psychiki, naszego sumienia, swojego poczucia winy, albo jakichś tam urazów, na odkryciu nieprzebaczeniu, na samoodrzucenia, to wszystko jest wyciągane z wnętrza. Ludzie wypowiadają to głośno, leżą na jakichś leżankach czy fotelach, mówią o tym, zachęcani pytaniami terapeuty albo w jakiejś grupie i oni to wszyscy mówią, mówią, mówią. Albo z przerażeniem słuchają tego, co naprawdę w sobie ukrywają, bo nagle pierwszy raz w życiu zaczynają to nazywać. Nie ma udanej terapii bez sięgnięcia w głąb prawdy o sobie samym. Co nam to mówi o naszej terapii wobec Jezusa? Że jeśli człowiek nie sięgnie wobec tego terapeuty, który ma przebite serce wobec Chrystusa, do swoich pokładów, nie do swojego wnętrza i nie wyrzuci to przed nim, nie będzie ulgi, nie będzie zdrowia. Tym bardziej uzdrowienie przychodzi, gdy wypowiadasz tę prawdę przed Bogiem. Skoro nawet osoba terapeuta, która nie jest Bogiem, żaden terapeuta nie jest boski. Skoro nawet osoba terapeuty cię na przykład nie krępuje, to dlaczego Bóg ma cię krępować? Jeśli pozwolisz prawdzie przepłynąć przez twoje wnętrze, proces uwalniania od brzemienia przeszłości będzie udany i poczujesz, że rzeczywiście Bóg kazał rozciąć aniołom to wszystko, co w tobie jest zwyrodniałe. Odciąć cię od konsekwencji grzechów całej rodziny, nie tylko twoich. Kiedy Abraham zawierał przymierze z Bogiem, Bóg kazał mu wziąć miecz i porozcinać zwierzęta na połówki, rozedrzeć je. Gorące mięso aż parowało, wnętrzności zostały ukazane. Po co taki straszny obraz przymierza? Ktoś powiedział, to niehumanitarne.
To był obraz odsłonięcia wnętrza. On mu przedstawił graficznie, jak to trzeba się modlić. Mówi, rozerwij w sobie te zwierzęta. Abraham, bo ty w środku masz. Woła, byka, krowę, świnie. Nie będę wymieniał całego zoo, nie? Bo każdy z nas mógłby sobie tam innego osiołka znaleźć. Nie mówiąc o bardziej takich emocjonalnych zwierzętach. Ale on mu pokazał, że przymierze zawiera się w ten sposób, że jak wynajduje w sobie zwierzę i je rozrywa. Że zagląda do wnętrza, aż paruje. I dopiero wtedy, jak mówi Biblia, taki <laughs> miecz ognia przeszedł przez te połówki. I Bóg wtedy zawarł przymierze z Abrahamem. Ale on musiał najpierw wcześniej to rozerwać. Trzeba coś takiego wewnętrznego zrobić. Rozerwać jakąś powłokę oswojenia z Bogiem i zobaczyć, co tam jest wewnątrz. Wysypać to, nie bać się. Przed Nim. Kiedy spotykamy się w kręgu wspólnoty, to wszystko jest chwała Panu. Jezu, dobry jesteś. A co, kiedy jesteśmy sami? To jest właśnie czas, gdy nasze stare, zatrute śmiecie się uaktywniają. Nie lubimy samotności. Pamiętam takie rekolekcje w grupie bardzo pobożnych mężczyzn. Nie będę zdradzał imienia tej grupy. Grupa modlących się mężczyzn. Każdy przyjechał obwieszany nie medalami, tylko medalikami, różnymi takimi emblematami religijnymi, które oczywiście nie wskazywały na jakąś dewo- dewocyjność, nie? To były rzeczywiście przejawy ich bohaterskich przeżyć religijnych, jakieś dowody miłości do Boga, na pewno tak. Ale to mi przypominało takie zjazdy kombatantów, nie? Z tymi medalami. Tak jak czasem to na, na tych starych rosyjskich filmach, czy komunistycznych, radzieckich filmach, gdzie te, ci mężczyźni mają takie te wstęgi. Ja już teraz nie widziałem od dawna czegoś takiego. Ale jak przyjechali oni, pamiętam, to właśnie tak mi się to skojarzyło, bo tu jakiś tam był Matka Boża, tu Święty Michał, tutaj to, tutaj i tak fajnie to wyglądało. No i każdy z nich też chwalił się, na, na jakich rekolekcjach był w tym roku, tak pomiędzy spotkaniami siedliśmy sobie i każdy opowiadał o swoich bitwach duchowych, o zwycięstwach, o tym, co zaliczył. Tak jak harcerze, niektórzy mają takie te sprawności, tak. Teraz to zdobyłem, tu było ignacjańskie, ja trzeci stopień, ja fundament, nie. <laughs> A jak tam z swoim uzdrowieniem? Mówi, ja byłem, no już jestem po uzdrowieniu uczuć, a ja jestem po tym, a ja...
Także widziałem, że na wyścigi adorują Pana Jezusa, że patrzą tylko, który już wyszedł, to ten jeszcze dłużej pięć minut. Nie? <laughs> Kiedy przyszła spowiedź, nie wiem dlaczego mnie tak Bóg mi pokazał, że każdy z nich upadnie po zakończeniu rekolekcji. Bałem się tak powiedzieć, wstydziłem się, Boże, jak ja to powiem temu człowiekowi, że to zupełnie nie wygląda na to, że ten człowiek upadnie. Powiedziałem to niektórym, bo niektórym się wstydziłem, powiem szczerze, i nie dałem rady. I ci po kilku dniach przysłali mi kartki, na których było napisane: upadłem. Miał ojciec rację. Kiedy zostali sami, wszystko wyszło na jaw, bo nie weszli w głąb siebie, wiecie, tylko powierzchnia, nie medale tylko. Kiedy zostali sami, wszystko wyszło, co było w nich. Kiedy zostali sami, wszystko wyszło to, co było bestią. Nie rozerwali zwierzęcia w sobie. Więc zwierzę rozerwało ich. Kiedy człowiek nie rozrywa bestii, którą ukrywa, to ta bestia, która w nim jest, rozerwie jego. To jest wojna. Pokuta to wojna. Ktoś inny zwierzał mi się, że zawsze po czuwaniu, na którym prorokował, uwielbiał Boga godzinami do rana. A był taką osobą, no, wodzącą rej we wspólnocie, z, z pewnymi darami niezaprzeczalnymi, jak Eldad i Medad. I zwierzał mi się z takim wielkim bólem, mówi, wracam na dworzec, bo mieszkam w innym mieście, a do tej, tego miasta dojeżdżał, żeby tam udzielać się w tej wspólnocie i mówi, o, no nie wiem, co się dzieje, mówi, wchodzę na dworzec i pornografia. Nie mam siły. Później szczerze żałuję, nie dam rady. Nie wiem, co jest, dlaczego. Nie chcę i robię to. W Pirke Avot, w sentencjach ojców żydowskich, jest napisane o takim starcu, najwyższym kapłanie, który sprawował tę funkcję jako arcykapłan w świątyni przez osiemdziesiąt lat. Słuchajcie, osiemdziesiąt lat ten człowiek był świętym mężem. Ale pod koniec życia, mimo to, mimo to, wszedł w herezję. Słuchajcie, być osiemdziesiąt lat człowiekiem, który decyduje o ortodoksji i po osiemdziesięciu latach wejść w herezję. Stał się saduceuszem i zwątpił w to, że jest Tora y, mówiona i że jest zmartwychwstanie. A był arcykapłanem i zwątpił w to. To znaczy, że nic nas nie zabezpiecza. A może tak być, że oswoimy się z tym, co nas zbliża do Boga. I to przestanie nas zbliżać do Boga. Nie ma takiej modlitwy i takich wyżyn duchowości, słuchajcie, nie ma takich, z których by się nie spadło, a im ktoś wyżej wchodzi, tym może nawet niżej spaść.
Tylko Jezus może nas ochronić, ale żeby mieć Jego ochronę, trzeba być sobą. I to nie po jakichś znowu terapiach osobowościowych, które integrują czy indywiduują twoją osobowość. Sobą na jednej modlitwie wystarczy być. Przyjrzeć się swoim grzechom, bo tak naprawdę każdy z nas ma na imię grzech. Każdy tu jest Grzesiu. Wszystkie rekolekcje, modlitwy, dary, charyzmaty, to jest kosmetyka mistyczna. Owszem, jesteśmy piękniejsi w oczach Bożych dzięki temu, ale to nie jest prawda, nie? Tusz do rzęs to nie są rzęsy. Przypomnijcie sobie Esterę, jak ona szła przed oblicze Azwerusa, był tam taki eunuch, Hataki chyba się on tam nazywał, i on y, przyniósł całą paczkę kosmetyków do, do Estery i ona się upiększała, to, tamto, wamto, była jeszcze piękniejsza niż można byłoby sobie to wyobrazić. Użyła tej kosmetyki. I taka piękna chodziła przed oblicze władcy, władca oczywiście zachwycał się. Ale spytam, czy kosmetyka uratowała jej naród? Nie. Wiecie, co, by, co, co uratowało jej naród? Śmiecie uratowały jej naród. Jak szła na modlitwę, nie poprawiła sobie makijażu. Jak szła na modlitwę, wzięła kubeł śmieci. Tak było? I Bóg wejrzał na taką modlitwę, bo mówi: Estera, jesteś ładna, ale to nie jest prawda o tobie. Ty też jesteś grzesiem. Ty też jesteś grzechem. I Biblia nie mówi, jaki konkretny grzech ta kobieta uczyniła. To nie o to chodzi. Czy ktoś ma siedemdziesiąt siedem uczynków, czy żadnego. Tu nikt z nas nie ma sześciu grzechów głównych. Każdy z nas ma siedem. Tu nie ma nikogo, kto by miał pięć czy osiem. Każdy ma siedem. One się uaktywniają w różnych czasach, ale każdy tu jest jednakowy. Swojego zła nie widzisz tak dobrze, dopóki jesteś zajęty, zabiegany, ciągle jesteś z kimś, nieustannie przyglądasz się innym, a nie sobie. Bo człowiek, no cóż, no oczy, no każdy ma z nas oczy. Zobaczcie, gdzie oczy są skierowane. Na drugiego, nie? Nikt nie nosi gałek do wnętrza. To sprawia oczywiście, że dostrzegamy innych. No tak powinno być, dostrzegać innych, a nie tylko siebie, nie widzieć tylko własnego końca nosa. Ale to też jest niebezpieczeństwem, że człowiek tylko przygląda się innym, a już zapomina o swoim wnętrzu. Lecz kiedy pozostajesz sam, nagle samotność, cisza, pustka stają się tak przerażające, że uciekamy w filmy, w tytoń, w alkohol, w inną osobę, w cokolwiek, byleby tylko nie spojrzeć sobie w sumienie, do wnętrza serca, jak do kubełka.
A właśnie takie spojrzenie może ci dać wolność od tego, co w tobie jest jeszcze zatrute. Chore, nieprawe, obłudne, zakłamane, chciwe, pyszne, dumne, zbuntowane, zboczone, perwersyjne, mściwe, pełne nienawiści. Człowiek nosi w sobie różne rzeczy. Jeśli Abraham tam widział trzy zwierzęta, to ile Augustyn może zobaczyć w sobie? A ty, Grzesiu, ile? A właśnie takie spojrzenie może ci dać prawdę, a Bóg naprawdę odpowiada miłością, miłosierdziem.
Wakacyjne rozważania ojca Augustyna Pelanowskiego. Od ducha do ucha.